O.
Dobra, jeszcze raz. Gotowe. Te cele metalowe zawsze i strzelba są.
Tańsze są.
Co, nie?
No tak jak patrzyłem po cenach, to tak.
Dziewiątka się zaczynają.
No chodziło mi o, o broń, a nie o amunicję.
A broń jest najtańsza, no tak, no.
No.
Możesz za tysiąc złotych na
O, że a,
elegancko, jeszcze jedna. <laughs>
aż ręka boli.
Pod względem strzelby tak, amunicja nie kurwa, bo amunicja potrafi kosztować tyle samo, co do kałacha czy do aero. Kaliber. Kałach już się win czy coś, to już w ogóle jest. I po mocniej to już trzeba zerwane na pewno.
Tak.
Sobie wyciskaj, wyciskaj, wyciskaj.
Już chyba wszystko.